Ludzie do terapii podchodzą jakoś dziwnie, a ja poszłam na terapię tylko i wyłącznie dlatego, żeby poznać siebie bardziej, żeby wiedzieć skąd we mnie, dlaczego we mnie pojawiają się jakieś emocje, albo dlaczego pojawiają się we mnie jakieś myśli, albo że na przykład jest mi źle.
Mhm.
Ja nie chciałam, żebym chodziła smutna, ja nie chciałam chodzić, nie wiem, jakaś niezadowolona czy coś.
Mhm.
No to mówię, muszę siebie poznać. No i to na tej terapii cały czas miałam takie, o ja, wow, wow, ale zajebiście, ale zajebiście. No i wiecie, im bardziej siebie poznawałam, no tym bardziej umiałam już reagować i kontrolować myśli, nie? Że na przykład to, że wiecie, że czułam się całe życie jakby nieważna, no to na swojej terapii się w ogóle kapnęłam, że ej, że to w ogóle o to chodzi, nie?
Mm. Mm.
No i potem to wtedy już kontrolowałam te myśli i mówię, ej, znowu to robisz, nie?
A poczekaj, jeśli możesz, bo to jest super ciekawe. I dowiedziałaś się, dlaczego tak się czułaś?
Mhm.
A zdradzisz nam?
No tak, no bo jakby bardzo szybko musiałam dorosnąć i też dużo było jakiejś takiej parentyfikacji u nas w domu, nie?
Mhm. Okej.
No i przez to miałam takie, że wiesz, no moje potrzeby dziecka nie były zabezpieczone tak, jak powinny być, nie?
Mhm.
No nie otrzymałam wszystkiego, czego powinnam była otrzymać, a to jakby rzutowało bardzo mocno na to, na emocje, na to, kim byłam i kim się stałam, no nie? Więc dochodząc do tego wszystkiego i rozumiejąc procesy, które działy się we mnie, ja mogłam no, się od tego uwolnić, nie? No, a na terapii się uwalniasz.
Tak, i dużo, tak, dużo rozumiesz o sobie.